Na kompleksie sportowym w Ścinawce Średniej odbyła się 10. jubileuszowa edycja rozpoczęcia sezonu rowerowego. Na starcie stanęło blisko 200 uczestników.
Jest to na cześć wytyczenia ścieżki rowerowej, które żeśmy zorganizowali 10 lat temu. W ramach tego projektu były wytyczone 4 przystanie rowerowe, które są na terenie naszej miejscowości. I co roku robimy przejazd przez malownicze tutaj nasze tereny, wzdłuż rzeki, wzdłuż malowniczych lasów, także to jest bardzo fajny przejazd.
Super trasa, tak ja już 10. raz startowałem na tej trasie, tylko że dzisiaj pogoda za bardzo nie dopisała, ale dało się przejechać.
Malownicza jest jak zawsze, jak co roku od 10 lat, od tylu lat uczestniczymy razem z rodziną w tym rajdzie. No a troszeczkę pogoda nam pokrzyżowała niestety plany, było trochę deszczu, ale mimo wszystko wszyscy dojechali, łącznie z moim 6-letnim synem, całą trasę przejechał, także jestem z niego bardzo dumna.
Mamy uczestników, którzy od lat biorą udział w tym przejeździe i w związku z tym zorganizowaliśmy konkurs przed przejazdem, w którym poprosiliśmy o przesłanie zdjęć z 10 naszych przejazdów i osoby, które się zgłosiły, wysłały maila z potwierdzeniem zdjęć w udziale. Będą dzisiaj nagrodzeni i otrzymają od nas jubileuszowe koszulki w specjalnym kolorze.
Organizatorzy zapewnili wiele atrakcji nie tylko dla fanów dwóch kółek. Były także gry i zabawy, dmuchańce, turniej piłki plażowej, a także pokaz udzielania pierwszej pomocy.
Spotkaliśmy się dzisiaj z młodzieżą, która prezentowała swoje nabyte umiejętności dotyczące zasad udzielania pierwszej pomocy. A cała historia wzięła się stąd, że ja jestem, właściwie byłam opiekunem Młodzieżowej Rady Miejskiej w Radkowie w pierwszej i drugiej kadencji, czyli przez 4 lata. I przez ostatnie 2 lata realizowaliśmy w każdej klasie szóstej na terenie każdej ze szkół w naszej gminie projekt pod tytułem Uczymy się ratować życie, czyli pierwsza pomoc przedmedyczna. I faktycznie uczniowie każdej klasy szóstej uczyli się zasad przede wszystkim w praktyce, zasad udzielania pierwszej pomocy. Każda grupa reprezentująca szkołę i klasę szóstą przygotowywała taką mini prezentację wybranego problemu medycznego. Jury profesjonalne, złożone też z osób przeszkolonych od strony medycznej, oceniało. Pan burmistrz ufundował nagrody, wręczyliśmy. No i jesteśmy zadowoleni, że te nasze działania, takie, które były prowadzone przez cały rok szkolny, okazały się skuteczne.
Organizatorami wydarzenia był sołtys i Rada Sołecka Ścinawki Średniej, Ochotnicza Straż Pożarna w Ścinawce Średniej oraz Uczniowski Klub Sportowy Wieża Radków.